Catman face to face!
Jeszcze się Ola wyciszyła. Batman? Face to face.
Catman. KC, KC.
A może to jest Cartman?
A może być i Karman, bardzo fajna postać.
Nie wiem, co to jest. Wow.
Aha, a z czego?
Z South Parku? On nie był?
No nieźle, Bartek. No niezłe rzeczy oglądasz.
Świetna, świetna bajka, kreskówka, whatever.
<laughs> Baja, bajeczka, bajunia.
Tak było.
Bajunia Junia.
O, tam już meta na dole jest, ty.
<laughs> To nie ta meta, no meta.
Jaka meta? Zostaw mnie, ty gnoju parchaty Dobrze wam tak.
<laughs>
<laughs>
A to Quiet cię w końcu dupnął.
No wypchał go na mnie, no.
Nie, ja dalej jadę. Ja dalej jadę.
No, ale to co ma do tego, że cię dupnął?
No to zaraz nie będziesz jechał.
No to,
Dobra, jestem.
No, się przywróciło mnie
O Jezu!
że waliłem się właśnie.
przynajmniej.
Ziema, Ola.
Siema.
Siema, ziema.
Telefon mi zadzwonił akurat.
O, no to se poleciałem.
O, ta shit.
<laughs>
Spokojnie, nas też tak wydupiło.
Tak samo.
No.
Wystrzeliło.
Strzeliło jak z prosy.
Wystrzeliło jak z armaty normalnie.
Dobra, proszę się zatrzymać, polska policja.
Nie, nie zatrzymuję się.
Nie, żeby wam nóżki działa.
Nie zatrzymuję. Ona się zatrzymała jak coś.
Nie, nie
Aha.
<laughs> No.
zatrzymałam się, tylko zaczęło mnie skręcać.
Proszę się zatrzymać.
O Jezu, kładek na drugim miejscu?
No, mega.
Co,
Ostro zaczyna.
Chudziutko.
Bartek, jaki jest problem?
Dobra, to żaden problem.
Nie, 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 zaczyna mnie skręcać!
Jezu, Ola!
Ola pijana jeździ, ty.
Co cię skręca na tym?
AD, AD po prostu, rozumiesz.
Ty...
Ale na pasie gra!
Ale ona na padzie gra, ty!
Ola, to na pewno był ten? To na pewno był
A, no to...
Wal go!
monsterek?
<laughs> Tak!
Na bank? Bo coś mi się wydaje, że chyba jakiś monsterek był mocniejszy
Proszę.
Spokojnie, jeszcze mam piwo w lodówce, to więc co?
niż normalny monster, ty.
Mocniejszy monsterek był, no nieźle.
No tak trochę wygląda, nie?
<laughs>
Że to...
Przeterminowany chyba, ty, że tak zadziałał.
Nie.
Monsterek z prądem.
Spokojnie, jeszcze mam piwo w lodówce, to więc co?
Dobra, myślicie, że pojedziemy tędy?
Oho!
A to na wieczór, a to na wieczór.
Powinniśmy, jeżeli będziemy klikać za bardzo
Ja sobie muszę własny kolor znaleźć, Boże, chyba brązowym zacznę jeździć.
gównianym.
<laughs> Jak gówno.
Aha.
Dobra, dało radę przyjechać.
Nie wiem.
No, przejechałem AD poklikane troszeczkę, ale no cóż.
No, ale tak było ryski, kury, żeby się gdzieś wydupić.
Abra!
O, rampa! Dzień dobry.
Dzień dobry! Witam
Dzień
Dzień
w ten
dobry.
dobry.
majowy poranek
Dzień dobry,
Witam w mojej kuchni.
rampami, let's go, ram pam pam.
Polsko. Dzień dobry, Polsko.
Ram pam pam.
Ale minęła. Minął. Nie wiem, co to tam było.
A jak?
To było ale dobra.
Ale minęła godzina 15.
Albo minął. Minut 30.
Dobra.
Witamy w zaśnieżonej Małopolsce.
Let's go.
O, jak próbowała, ty!
<laughs>
Boże.
A jak?
Bardzo dobrze tu
Dawajcie Hogatego w ogóle, on jest
Dobra,
chyba.
pierwszy, ty.
teraz nie macie życia.
O cholera.
Oha, ten Ola grozisz?
O, Holender.
Wytrąć ich, wytrąć ich.
O kurde. Czemu Ola mnie?
O, co on zrobił, Bartek
O, jeszcze ja spadłem.
Jezu!
jeszcze?
Jezu, Ola klasyczek. Ola klasyczek poszedł.
Bartek, ale ty się z nią tam przetrąciłeś, ty.
Nie, ona miała buggy rampę. I mnie
Ale ja,
Dobra,
strąciła.
wiesz co, trzeba byłoby VAR zastosować, bo ja zjechałem na lewą stronę, mogłeś być nawet pierwszy przez chwilę.
Hogatego teraz wjedź.
No tak, ale Ola mnie strąciła.
Także...
No nie duchtam
No
Zamiast ciebie strąciła
ciągle!
to mówię, no mogłeś być pierwszy.
mnie. No, mogłem, ale no, Ola po prostu.
I tyle.
No to, ale to dobrze wtedy, że zrobiła.
Po prostu Ola, no.
Nie, właśnie gówno zrobiła niedobrze, ty.
No, jak nie?
A ja tam nie wiem już.
<laughs> A tam tobie Bartek, Jezu, ujdzie w tłoku.
Później sobie zobaczę.
Bartek!
Zostawcie mnie!
O Jezu, wszyscy pojechali.
Ole, żebym się przykleił, ty
Przeleciałem
Co jest?
pomocy!
checkpoint, jasny gwint.
Dobra, Hogaty, dzięki, żyję jak coś.
Przykleiłem się na tym.
Proszę, proszę bardzo.
Dobra, który to był taki cwaniaczek?
Jezus Maria, ty.
<laughs> Duch się skończył.
Który taki cwaniaczek?
Bartek, Bartek.
To ja.
Wow, wow, wow.
Wyleciałeś?
Nie.
Niestety.
To zaraz ci poprawię.
O, no i prawidłowo.
No to teraz to ty wylecisz.
Siema.
Uuu, gro.
Gościu.
Czekajcie, ja poprawię!
Jezu, ale to nawet nie trafić, także nie musisz poprawiać.
Ty, ale no wiecie, że waszym beneficjentem jest Bartek?
<laughs>
Jak się z tym czujecie?
Jasne, nie ma problemu, że zaraz...
Bo Bartek nawet nie poleciał do akcji, do walki.
No tak, ja sobie minąłem was, po co mam wami walczyć?
Beneficjent Bartek, no nieźle.
Nie, no miał ducha!
Ojejku, jak mi Oluś przykro.
Cholera.
Ducha pampucha miał.
<laughs> Tego ducha, tak, dokładnie.
No teraz już nie miał, na szczęście.
No, teraz sobie nie pykło zbytnio.
Nie polecam jechać środkiem.
Jadę tędy.
O, jedziemy środkiem.
Bartek jest środkiem.
Co ty na to?
<laughs>
Dzięki!
Dobrze, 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 Quiet.
<laughs> Dobra, ja się utrzymam.
Bardzo dobrze, doceniam,
Nie,
Nie ma
doceniam to.
nie utrzymam się.
sprawy.
Aha.
To teraz moja kolej.
Teraz Bartek jedzie środkiem, środkiem, pierwszy jedzie środkiem. Ola, dawaj go. Czy tam kto jedzie tym?
Quiet jedzie pierwszy, ty!
Nie!
Ty jedziesz nie, kto jedzie pierwszy?
O! O!
No Quiet jest
Czekaj!
A to Quiet
Nie wiem.
pierwszy.
był, dobra, no to Quiet, ale środkiem jechał.
Dobra, Quiet wrąbany, Quiet...
Kurde, ale blisko byłem wylądowania.
Hogatego, Hogatego teraz.
Ta, Hogatego teraz.
Tego gnoja parchatego.
Hogatego. Hogatego.
Hogatego.
Nie jadę środkiem tym mocnym trakiem.
O, czemu nie?
Tego gnoja parchatego, Hogatego.
Oj, Ola, uważaj, to jak z buggy rampy leci.
Quiet!
Co tam?
Mówiłem.
Paruwo, zostaw mnie.
Żyję! Żyję jak coś.
Co paru?
Mówiłem, dobrze.
Parówczaku ty jeden.
Pozwoliłam, pomyślałam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wow, ona pomyślała.
Chociaż raz.
Wow.
Bartek tego nie robi na przykład.
<laughs>
Zbyt często.
O, a to ciekawe.
Także... No to prawda, to ciekawe.
Co to jest?
Weź tego Bartka teraz przetrąć.
Co?
Aha,
O, dobra.
Żyję!
O nie!
jakim cudem nie mogłem przetrącić? Aha!
No normalnym cudem, Bartek.
Popchaj mnie. Popchaj mnie. Ola, weź mnie leciutko, leciutko mnie.
Nie. Czekaj!
Co ty,
No
No to nieźle.
Ola, zrobiłaś?
nie!
Co tam się dzieje, ty?
Ja się zacząłem.
Ola, ty po prostej jechałaś. Co się wydarzyło?
Tak! Nie, bo nie...
Co się stało?
Chciałam jakby...
Dzień dobry!
Jezu, co tu się wydarzyło?
<laughs>
Jakie zderzenie.
Jeszcze dobra, tego się nikt nie spodziewał.
<laughs> Nie spodziewajcie się
+1.
Tego nikt się nie spodziewał.
niespodziewanego czy coś.
Moja kolej na buggy rampy. Ale fajny
Czekaj, Kłajt, czekaj, czekaj,
No
samochód w ogóle.
czekaj!
i środkiem.
Hogaty!
Dobra.
Aha, Bartek za mną jedzie.
Siema,
A, no to nieźle.
Dobra, jak mnie strącasz, to Bartka jeszcze dupnij od razu.
siema gitara elo.
Także dwóch od razu.
Żegnam. Dobranoc. Oj, Bartek się zatrzymał.
Nara.
Weź Ola tam ich, dobrze.
Oj, Bartek.
Ola nie traf...
I Bartusia, Bartka.
I cyk, i Hoga... O kurde.
No, spadł.
<laughs> Bartek!
Prawie. Dalej żyję.
Leszczu!
Dalej jestem, dalej jestem.
Bartek leszczu!
O, Bartek, jesteś leszczem, a nie.
Ale Bartek się zatrzymuje, no.
A co ja będę na chamca jechał?
Nie.
No, Bartek, mówię, lamus, lamus, kurczę.
No. Lamusik.
Dobra, dobra, tam sobie miejsce głosy nie mają.
Lamusik.pl, po prostu zmień sobie nazwę z Bartek na lamus.pl. Kurczę, bez kitu.
Sam se zmień.
Ty się zmień, Bartek.
Ale ty pierwszy, wezmę od ciebie przykład.
Okej, no to Bartek we mnie wjeżdża.
Dobrze ich tam. No ja ci
Bartek przejedzie obok
<laughs>
kręcę,
Oli.
Ola strąciła
Obok Oli
koło mnie się tak nie
i sama siebie
przejedzie.
zatrzymi.
trąciła, pozdro.
No,
Dobra, no to Bartka
Nie.
nie było nic niespodziewanego,
trzeba teraz.
No w sumie po zagraniach Oli to innego się nie można spodziewać, to fakt.
Bartek, wow.
Dobra, Bartek, już tam, uspokój się.
Tak, tak można.
Nie.
A już tam Bartek do budy, Bartek. Bartek kończy mecz już tak naprawdę.
Co do budy, ty.
No normalnie, tak jak słyszałem.
Nie ma kto Bartka przetrącić, no.
Ojejku, ale mi przykro.
Widzisz, Ola, wygrałaś Bartkowi meczyk, ty.
Jadę najszybciej jak mogę.
Ola, mecz dla Bartka.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Dawaj, Bartka, no dupcaj go tam, jak leci.
Nie. A w sumie już...
No.
Kto jest tam pierwszy?
Nara.
O.
No to...
Fuck, nie tak chciałem to zrobić! <laughs> Chciałem to...
Dobrze, że Quiet, a nie Bartek.
To dziękuję.
To przynajmniej tyle.
Ajajaj.
Jupi!
Zawsze coś.
Wygranko.
Ej, Bartek, to chcesz chwilkę poczekać?
Nie.
Szybko?
A co, czekamy?
Bo...
Bo nie wiem.
No ja mam ostatni samochód.
A, bo ty jesteś już, to dobra.
Nie wiem, czy kiedykolwiek wygrałem wyścig u was.
Znaczy nie wiem, czy na... Czekamy na Olę?
Wywiało mnie, sorry.
Dobra. Znaczy w sumie ja i tak mam ostatni samochód, to może zdążę.
A dobra, no to już Ola za późno, no sorry. <clears throat>
Jak się nie